No, jesteśmy.
Cześć, witajcie w nowym vlogu.
Tak.
Patrzcie, jaki prezencik.
No.
Witamy ze strefy czerwonej.
Idziemy dzisiaj do Haniusi i obydwoje. Ale jest upał, gorąco, a wiecie, że trzeba nosić tu maseczki.
No.
Ale tak wam powiem szczerze, że jak tak przyjeżdżaliśmy, to mało ludzi, nie?
No na ulicach bardzo mało, ja się nie dziwię.
Naprawdę. Ja się też nie dziwię. Tu mamy drobny upominek dla Haniusi. Idziemy się z nią trochę pobawić, odwiedzić ten miły dzień. <laughs> No i zapraszamy was do vloga. Zamknęłam auto.
Ja zamknąłem, no.
Ja mam takie, nie? Nie wiem, czy wy macie, widzowie, że po prostu idę, zamknę auto, odejdę 3 kroki i po prostu mam jakieś takie, że chyba nie zamknęłam samochodu. Także, ale nie, kończę gadanie.
Ale powiem wam, w masce ciepło. No i właśnie, słuchajcie, pojawił się nieoczekiwanie temat. Po raz kolejny, setny, tysięczny.
Nie, ten samochód ma coś chyba.
Stoi przed nami auto, nie pokażę z racji numeru rejestracyjnego. No i auto sobie stoi na światłach, nie? Marzena jedzie, ona powoli hamuje. I tak powoli zahamowała, że auto za nią zahamowało i się zdziwiła, czemu on hamuje?
Nie no, włączył się ten czujnik takiego wykrywania obiektu.
Front assist. To się nazywa front assist, jakby ktoś tam nie wiedział.
Stojący obiekt przed samochodem. No stoi auto, ale ja jako kierowca, ja mam wyczucie i pewien też mam świadomość dystansu.
No ale jechałaś dosyć szybko.
No to wrzucam potem, hamuję i hamuję, ale nie po prostu on pip, już pip.
No. No i słuchajcie, akurat trzymałem kamerkę, bo chciałem właśnie nagrywać, widzieliście, nagrałem trochę ulicy. I o mało co moje zęby się nie zatrzymały na desce rozdzielczej.
O nie. Tak, ojej, ojej, naprawdę całe zęby, gibis cały chyba. Nie no, Marek, bez przesady, przecież to było spokojne, no ja hamowałam.
To nie było takie hamowanie.
No nie, bo on włączył się bez powodu.
To było takie, wiecie, o, na tej.
No bo właśnie ten front assist się włączył i bez sensu się włączył.
Ale to jest dobre właśnie.
Przecież ja miałam nogę na hamulcu i delikatnie sobie...
<laughs> Słuchajcie, jak ja słyszę hamowanie pulsacyjne w wykonaniu Marzeny.
To tak zwane hamowanie pulsacyjne. Ha, no tak. Ale jesteś cały, wszystko w porządku.
Dobra. Nie no, jestem, słuchajcie, cały, wszystko w porządku, ale to już któryś raz z rzędu się tak przydarzyło, że auto zahamowało za Marzena.
Nie ma ubytku. Ale ja uważam, że bez powodu w ogóle, bez sensu reakcja to jest. Ja uważam, że to niepotrzebnie...
Ale sama się przeraziłaś.
Nie, bo mnie to niepotrzebnie wprowadza właśnie w taki nagle stres, co się dzieje. Takie, wiecie, zaskoczenie, no jadę sobie spokojnie, wszystko okej, przestrzegam i tak dalej. A ten mi nagle po prostu wyskakuje z jakimś...
Uważaj, bo ten też wyskoczył teraz.
No.
Noż ty! No.
Także... No, jest to fajna <laughs> chyba, jest to <clears throat> potrzebna rzecz, może dobra, ale ja jakoś za bardzo jest wyczulony tutaj ten asystent.
No i popatrz, i teraz hamujesz jak Powoli, delikatnie. A ty podjeżdżałaś.
No bo ja różnie jeżdżę, czasami bardziej agresywnie, czasami mniej.
O, słyszeliście? Agresywnie. Dobra, nieistotne.
Ja nie mogę.
Słuchajcie, wracając jeszcze do tego...
Ale ekspert się odezwał.
Tak, słuchajcie, ekspert w dziedzinie jazdy samochodem.
Kierownicy.
Jestem tym pilotem z wieloletnim doświadczeniem <laughs> zawodowym. Ale w każdym razie tak, na ulicach bardzo mało ludzi. Chyba wszyscy wylęgli nad wodę.
Albo chowają się.
Albo się chowają w domach. My nad wodę nie jedziemy z racji tego, że no jechać dzisiaj i dystans zachować, a wiadomo, no pełno ludzi, nie?
I dystans. <laughs>
No to bez sensu. Więc wolimy gdzieś iść sobie tam pochodzić, podjechać autem po jakimś lesie, pochodzić albo w jakimś parku albo coś. No i tak mija niedziela.
A niedziela, wczoraj byliśmy właśnie obydwoje, u Haniusi.
No to oby troje bardziej.
Obydtroje, tak, no to tam na pewno coś tam wrzucą na swój kanał, to wpadajcie do nich.
Podobno Marzena przejęła ich kanał.
Ja zrobiłam włam do obydwoje. <laughs>
A wiesz skąd to jest włam?
Nie.
Z TikToka.
Tak?
Takie coś funkcjonowało, jakieś włamy.
No jakoś tak.
Wiecie, ja to już jestem praktycznie dinozaur, to nie wiem.
Na TikToku mniej kojarzę włamy, ale ogólnie właśnie, no i zrobiłam im włam, przejęłam kamerkę od Mateusza i Pauliny i coś tam gadałam. Co konkretnie to musicie wpadać, bo sama nie pamiętam.
To sama nie wie.
Ale właśnie jeżeli chodzi o Hanię, a Hania ma aktualnie no, rok i niecałe 5 miesięcy. I po prostu sobie tak, jak wiecie, wczoraj żeśmy, no bo się dużo z nią bawiłam w sumie, no bo no po to też tam przyjechałam, no bo ostatnio się rzadko widujemy z wiadomych też różnych względów, ale właśnie i Hania, no to jest taki słodziak i bawiąc się z nią, tak właśnie sobie przypominam, jak to Michasia miała też tyle, nie? Jaka była, jak się zachowywała, jak się bawiła. Wiem, że miała takie dwie fazy, znaczy fazy, takie dwa te. Nie, właściwie w tym wieku to już nie miała poobiedniej takiej drzemki,
O, ona krótko spała.
nie poobiedniej, nawet takiej dziennej drzemki, bo to nie jest...
Ona chodziła spać na wieczór i koniec było.
Budziła się rano, babcie ją chysiały, próbowały ją tam jakoś, wiecie, przynajmniej na godzinkę, żeby tak się zrelaksować, tego nie. Jak już ją już uśpiły, już myślały, że ona już śpi.
Sprawdzam, czy nagrywam.
Tak, nagrywa. Odkładały ją do łóżeczka, a wtedy ona takie
I się wtedy... Właśnie, mogę? Słuchajcie, i tak jak auto ma front assist, tak Miaśka miała w plecach wbudowany czujnik, że jak się kładła, koniec. Oczy się otwierały w trybie natychmiastowym i ona już się wybudzała.
oczy szerokie. I druga sprawa, no nie wiem, czy to jest dobre, czy nie. Michasia nie akceptowała od małego czego? Smoczka. Po prostu ją nawet, żeby to, jak wiecie, ją uciszyć, uspokoić, bo tam dziecko się zestresowało, płakało czy coś.
To nie dało się, bo ona po prostu smoczek wypluwała, fe, a co to za guma? Chyba nie, także nie przyswoiła. A Hania lubi, nie?
Ona wręcz uwielbia.
Lubi smoczek, to znaczy no, uwielbia. Także fajnie było, ja już kończę tę gadkę i tak sobie powróciłam wspomnieniami do dawnych lat, jak to było kiedyś, jak Michasia też była mała, no i teraz mam taką Haniusię. A my jedziemy się przejść, no i trochę teraz tak, o 17.
W ogóle piąta godzina dopiero. Już.
Ja wam powiem, ja już chyba to gadałam, ale no nie będę sobie tutaj tam.
No ale no, puenta taka, że Marzena nie lubi upałów, zresztą kto je lubi? Ja też nie lubię upałów.
Nie, no są osoby, które lubią.
W mieście upały są zawsze kiepskie, bo wiecie, jak się nagrzeją te mury, ten beton, ten asfalt, to jest kiepsko.
Są ludzie, którzy uwielbiają ciepło, gorąco, upał.
No ale nad wodą.
No nie wiem, no w ogóle może. Ale ja jestem taka, że ja się tak źle czuję, potem, że masakra. I łażę i narzekam, i narzekam.
Dobra, kończymy ten wywód. No, także tak się zaczęło od, jak to można powiedzieć, gwałtownego hamowania.
Ach, ten Marek, no już było kiedyś w komentarzach, że ty narzekasz i narzekasz. Zresztą w tytule chyba to też kiedyś dałam.
Ale to już, słuchajcie, jest w mojej naturze. Trudno, życie.
A to nie ma tak, że to jest w mojej naturze.
No każdy ma jakąś naturę, no ale każdy ma jakąś naturę, no.
No.
Ja sobie lubię ponarzekać i pomarudzić i jest spokój.
<laughs> Jesteś happy.
Marzena nie reaguje już i tyle. Michaśka też nie, i ja sobie pomarudzę, pomamroczę. A my ponownie zawitaliśmy w gruzińskiej restauracji. Dobrze mówię, nie? Gruzińska Chinkali.
Tak, proszę, tu masz instrukcję.
Są tam instrukcje jak jeść, to już chyba widzieliście. Chociaż instrukcji nie widzieliście, bo to jest coś nowego u nich.
Jak jeść chinkali. Także jak ktoś nie je pierwszy raz, to naprawdę się nie pogubi.
No, ale Marzenkę średnio widać.
Tak?
No bo jesteś ciemna. W sensie masz światło za sobą.
Jestem
O, teraz mnie to na przykład teraz dobrze widać, bo jestem doświetlony.
Tak, ciebie tak, więc możesz mówić.
A ty byłaś czarną plamą.
O, czarna plama.
No, także jak przyjdzie, to znowu pokażemy. I gdzie to było? W Sopocie było? Nie, w Gdańsku była, ale my się tam nie zagościli z racji tego, że wolimy w Katowicach. No.
Nie, w ogóle tutaj jest taki, wiecie, bardzo przyjemny...
No. O.
<laughs> Bardzo przyjemna atmosfera, klimat, zaczyna się muzyczka.
Mało ludzi.
No mało ludzi stosunkowo, to też jest ważne w dzisiejszych czasach. Także czekamy teraz na nasze jedzonko.
No, a co do ludzi, to słuchajcie, jesteśmy jeszcze jedna para i na tym koniec. Także jest dobrze. Przyszły już lemoniady i słuchajcie, zobaczcie, co przyszło. Jestem w szoku.
Do dezynfekcji.
Preparat do dezynfekcji rąk. Ostatnio tego nie było.
Nie.
Bo chinkali się rękami, dlatego. Widziałaś, Marzena?
Taki jednorazowy. A zobaczcie, co ja oczywiście zrobiłam. Prawda? Zdolna niesłychanie jestem. Jestem zdolna niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie, moja buzia tryska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem. Oczywiście rozlała mnie.
I oto przyszło samo dobro. Jak Marzenka smakuje?
No, przepraszam, jak zwykle pyszne. Lekko pikantne, pyszne mięso wołowo-wieprzowe.
Tam jest wieprzowe?
Czy wołowe?
Wołowe chyba. O.
No, wołowo-wieprzowe.
Zerknięcie było.
Tak, w kartę. Zerknęłam, więc jest wołowo-wieprzowe, lekko pikantne. Bardzo dobre. <laughs> Tyle.
Ja się wyleciało. No dobra, no.
Bo Marek nie przeszkadza.
Ja czekam, aż mi się wystudzi, bo jest takie najlepsze przestudzone. Smacznego. Słuchajcie, właśnie sobie przy samoobsługowym sklepie. Pierwsze takie coś widzę w Katowicach, ale co najlepsze, Marzena mi kazała kupić, co mi kazałeś kupić?
No, no to nie.
Kukurydzę i wodę. A popatrzcie, co dostałem zamiast kukurydzy dżem truskawkowy.
Nie, to, że są napoje takich tych, to ten, ale na przykład tu jest pasztet, majonez
Ale zobacz, kukurydza jest...
Ale nie, fakt, rozumiesz, chciałem kupić kukurydzę, a on mi dał dżem
kielecki.
Ale to bo koło kukurydzy jest dżem truskawkowy.
truskawkowy.
Może źle nacisnąłeś, wiesz?
Marzena, na całe szczęście, co ci jest tego TikTok i widać, że wybrałem w koszyku kukurydzę.
Tak?
No.
Ale jak to zrzuca? No bo na jak...
On zrzuca, no podjeżdża koszyk.
Ale jak majonez... Ach, koszyk podjeżdża.
Podjeżdża koszyk i normalnie ci zrzuca, no ale... A...
Bo nie widziałam tego procesu. Muszę koniecznie zobaczyć TikToka.
No, ja też.
Bo nie widziałam.
Także wpadajcie zobaczyć TikToka, taki super sklepik. No tylko trzeba uważać, co się kupuje. Płyn do dezynfekcji.
A coś innego jest wyskakuje.
Może sobie napoje jeszcze kupić.
Dobra, to następnym razem idziemy.
No.
Także kukurydza.
Kukurydza truskawkowa.
Słuchajcie, pierwszy raz widzę przecież z kukurydzy. Truskawkowy dżem, ale może być. A w ogóle to słuchajcie, za chwilę będzie burza. Ja to czuję. No popatrzcie, jakie niebo. No zobacz, masz jakie chmury nadciągają. Co jest? Dobra, daj, włożę zakupy.
Piękna kukurydza.
Co?
Piękna kukurydza, czerwona.
Ale ja się wody napiję od razu. Także teraz pijemy wodę z automatu.
A jest w ogóle zimna.
Dobra, ale ja nie chcę.
No, znaczy to słuchajcie, to, że jest automat z wodami, to jest coś naturalnego. Ale żeby można było sobie zakupy spożywcze zrobić, bardzo wygodne na niedzielę, nie?
No taką niehandlową.
Chociaż wiadomo, w niedzielę są inne tam płazy czynne.
Ale jakie ceny też, nie?
Wiesz co, niedużo, 3 zł z czym zapłaciłem za wszystko. Ty, właśnie, 3,60 chyba zapłaciłem. No to dżem przecież kosztuje więcej.
O, uwaga.
Gazowana, moja ulubiona. Ja lubię gazowaną wodę. A Michaśka znowu lubi wodę tą, niegazowaną. A wy napiszcie w komentarzach, jaką wolicie, gazowana czy niegazowana.
O, ale zimna.
Na pewno się dziwicie, czemu nie było filmu wczoraj.
A, dziwicie się, no właśnie.
A pytania były.
Były pytania. No właśnie.
Znaczy ja nie wiem, czy się dziwią, no skoro były pytania, to chyba tak.
Tak, niektórzy pytali o to, że dlaczego nie ma coś tam, bo po prostu ja się nie wyrobiłam.
Znaczy się raz, że to, a dwa, że nakładały się filmy.
Dalej.
Michasi i nasz zawsze co czwarty dzień, więc stwierdziliśmy, że to przesuniemy.
I się nie będą nakładał.
Jak co czwarty dzień? Czemu to tak szumi?
No bo musiałem, słuchajcie, zwiększyć w komputerze chłodzenie, bo się gotował. Można było steki na nim robić, tu.
Styki, ale właśnie, jeżeli chodzi o ten film, to nie wyrobiłam się, to, ale druga sprawa też właśnie nakładanie. Dlaczego nakładanie?
No bo co czwarty dzień się nakładały filmy.
No i co za problem?
Nie, to potem był problem, bo wiecie tak, miniaturki trzeba zrobić dwie tu, a jak i już się nerwowo zawsze robiło i po co?
Bo wiecie, ja jeszcze nie ogarnęłam miniaturek, jeżeli chodzi o YouTubka.
No. A tak to... Ale latam z tą kamerą, a ja zawsze montuję...
A na pewno jest zoom.
Nie.
Nie?
Nie.
Uuu.
No, także od teraz dalej co drugi dzień filmy pójdą, z tą różnicą, że był ten jeden mały przeskok.
Tak, zatem od dzisiejszego dnia co drugi dzień będziecie widzieć film.
Także to nie jest tak, że kończymy nagrywać na YouTubie już, nie.
Także to... No i to nie było, żeby tak naszych widzów zdenerwować, czy coś, nie.
Nie, znaczy to wyszło takie dwa w jednym przypadek, jak to pożyteczny?
Po prostu to... Przypadek... Aha!
Jak się to mówi? Coś tam z pożytecznym, widzicie? To już chyba z tego ciepła mi się tak mózg lasuje.
Z pożytecznym to jest jakie, co?
Nie wiem właśnie. Jemne z pożytecznym, a tu przypadek z pożytecznym wyszedł.
Przyjemne! Przyjemne z pożytecznym, także
Ale naprawdę szumi i mam nadzieję, że wam nie szumi ten komputer.
ogólnie jest bardzo ciepło, jak się chłodzicie. Ja zazdroszczę wszystkim tym, którzy mają możliwość korzystania w domu, w mieszkaniach z klimatyzacji.
No i teraz hejt się poleje.
Czemu?
Bo są przeciwnicy klimatyzacji. Ja znam nawet osoby, co mają w samochodach klimatyzację, a jej nie włączają.
A chodzi o co? Środowisko?
Nie, o to chodzi, że to jest niezdrowe. Niektórzy tak twierdzą.
A tak, że no niezdrowe, że duża różnica temperatur, że jakieś grzyby, nieczyszczona klima i tak dalej, no to wiem.
Bo jak jest duża różnica temperatur, no to jest niezdrowe. No ale jak się wszystko robi tak jak trzeba, no to...
To można sobie trochę ulżyć. <laughs>
Nawet jest chyba zdrowiej w takim chłodniejszym pomieszczeniu niż...
W tych upałach, tym bardziej, że to się utrzymuje. Na pewno lepiej się znosi upały i to wiemy z doświadczenia nad morzem. Tam, gdzie jest, tak, wilgotno i w lesie.
Bo tam jest, znaczy gdzie jest woda, gdzie jest dużo wody. Albo w lesie nawet.
Także wszystkim, którzy aktualnie są nad morzem, polecamy wieczorne i dopołudniowe i popołudniowe spacery, chociaż tak, chociaż są takie godziny, wiecie, wyznaczone takie czerwone godziny, tam mniej więcej od 12 do 15, nie?
Przy morzu, ale nie na plaży. No, ale to do kogo? Do tych, co leżą plaskiem.
Tak, no i takich osób, które nie powinny jednak ze słońca tak plackowato korzystać.
No, ale jak myśmy no chodzili zawsze pod drzewami, no to wiecie, to czy to 12, czy to pierwsza, czy to 10.
No właśnie.
I tak jest cień.
A teraz mi, bo jestem trochę ten, muszę sobie zjeść kolację. Już taką późną. Ale wiesz, na co mam ochotę teraz? Przyszło.
Wiem, na chinkali. Ja słuchajcie, zjadłem dwa ostatnie, co przynieśliśmy do domu, bo nie szło tego zjeść.
Nie! Jak nie szło?
No nie, no nie zjadłem na miejscu, to w domu zjadłem.
Aha, nie zjadłeś w restauracji. A to były moje.
Nie, jeden był twój, jeden był mój.
Przyszła mi ochota na jajko, na miękko. Ale ostatnio właśnie Michasia się wkręciła też w jajka i postanowiła, że spróbuje...
A kiedyś jej śmierdziały, bo nie lubiła.
Tak. No ale wiesz, to fazy różne są.
Ale ja też tak miałem.
Tak?
Na przykład, wiecie, kaszanka po śląsku krupniok. To miałem w życiu już kilka faz. Uwielbiałem, nienawidziłem, bo mi śmierdziało. Uwielbiałem, nienawidziłem, a teraz uwielbiam też.
Taka z cebulką, taka. Ale właśnie a propos tego jajka, Michasia postanowiła sobie, bo ostatnio ma fazę na jajko, no najbardziej jajko sadzone podchodzi, że zrobi jajko w koszulce. Także jest to wyzwanie, bo jak wiem w MasterChefie
Ale tam ma jakieś patenty z octem, nie?
nigdy nie robiłam, może wy macie jakiś patencik?
Raz robiliśmy coś.
Ale nie w koszulce.
Pamiętasz, Michaśka? Raz było robione jakieś jajko w koszulce. Ja kojarzę, że coś tu robiłem w kuchni, słuchajcie. No ale dobra, nie istotne.
Marek, jakąś inną szufladkę otworzyłeś, wiesz?
To Marzena może wam coś kiedyś nagra, jak Michasia robi jajka w koszulce.
No właśnie, czy wyszło, czy nie?
A ja znam prosty sposób.
Tak?
Zapakować jajko w koszulkę.
A tak, to jest pomysł na Marka, właśnie.
To jest pomysł na TikToka.
Dzisiaj zamiast kukurydzy kupił mi dżem. A to już wiecie.
Ale słuchajcie, kupiłem, ja wybrałem kukurydzę, ale automat mi podał dżem.
Dobrze. Dobra, słuchajcie, dziękujemy wam za oglądanie vloga. Zostawcie łapkę w górę i dzwoneczek też kliknijcie sobie, żeby wszystko było na bieżąco.
Subskrybujcie kanał.
Wpadajcie na Instagrama, bo też mamy takiego Instagrama Michasi, kanał Misia i ja, tak się nazywa.
Na TikToka.
No i
Widzimy się w następnym odcinku już za 2 dni.
właśnie.
Ale to nowość, nie?
No to życzymy wam wszystkiego najlepszego w te upalne dni. To na razie, trzymajcie się ciepło.
Na razie, pa.
O!
Ciepło.
Ej, teraz życzyć, trzymajcie się ciepło.
Dużo chłodu.
<laughs>
Pa.